Cześć, witajcie, ja jestem Neydia i tym razem przenieśliśmy się na survival, ponieważ na Skyblocku nic nie zrobiłam od ostatniego odcinka. Byłam zmęczona i też poszłam spać i jakoś tak wyszło, a że muszę nagrać wam materiał na poniedziałek, to pomyślałam, że sobie nagramy survival. I tak sobie troszkę mam tutaj do zrobienia. Myślałam też o MyGlobie, ale tam też bym musiała troszeczkę sobie rzeczy przygotować. Więcej czasu by mi to zajęło. Nawet w sumie zadań tam też stoję na wełnie i no jakoś tak by wyszło, że w sumie nic bym tam wielkiego nie miała do zrobienia. Tak stwierdziłam, że pierwsze co zrobię, to farmę dyń. Tylko ile tych nasionek? Bo ja bym zrobiła tak z jednej strony dynię, z drugiej melony, jak już w końcu je znajdę. 3, 4, 5, 6, 7, 8. No serio! Muszę specjalnie jedną dynię jeszcze niszczyć. Dobra, to póki co to jeszcze tutaj sobie posieję. Okej, i dzisiaj pójdziemy sobie do kopalni. Znaczy do kopalni, no do podziemi. Ponieważ trzeba w końcu nazbierać jakieś surowce. Jedzonko w sumie wezmę sobie ze stań. Pochodni myślę, że starczy, ale zobaczymy. Narzędzia już mam przygotowane. Okej. Pójdę jeszcze tylko tak, póki pamiętam, zniszczę tabliczkę z dynią. Ej, farmy, gdzie były farmy? Oj, o tutaj były farmy. Dobra, czyli to niszczymy. Gotowe. Dobra. No i co? I zajmiemy się tymi pierwszymi zadankami, że trzeba znaleźć te surowce. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Idę w sumie do tej kopalni, gdzie tam zaczęłam, bo tam było sporo rzeczy i już jednak było jakieś tam zejście w dół. Nie trzeba było za bardzo się kopać. Mam nadzieję, że trafię, bo już dobrze nie pamiętam, jak to tam wszystko wyglądało. Ale wiem, że to było tam w tamtej górze. Sobie podskoczymy szybciutko. I w końcu nie będzie słychać tych villagerów, bo już miałam ich dosyć. I jednak te dźwięki są troszeczkę wkurzające. O. No i właśnie, i tu idziemy. Tak, trzeba sobie zjeść.
Pytanie, czy coś mnie zaskoczy na samym początku. I teraz w lewo czy prawo? Chyba tutaj bardziej w dół miałem iść. Bo tu jeszcze woda, jak pamiętam, spływała. Której już nie ma. O, mamy creepera. No, musiał wybuchnąć, no. Kurczę, szkoda, bo mi tak to... Chociaż w sumie nie wiem, czy już mam zaliczonego tego creepera, nie pamiętam. I gdzie tu teraz? Tu jest chyba ślepa uliczka. No, ja coś tam się chyba kopałam. Ale jednak tam nie było do czego się kopać. No i tutaj już nie schodziłam. Dobra, czyli już sobie stawiamy pochodnie. I zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. O, jest żelazo, jest węgiel. Czy się przekopię, będzie łatwiej. O, też jest węgiel. Jeszcze zombiaka gdzieś. O, jest szkielet i zombiak. No chodź. O Jezu, ale mi FPS-y spadły. Jeszcze laga miałam, no bez jaj. Na singlu mi laga. Dobra. Można już tu też oświetlić. <clears throat> A już miałam nadzieję, że to jest bruk i spawner znalazłam. No. Właśnie mam zadanko też, żeby spawner znaleźć. Co nie będzie łatwe. Bo no ja na X-rayu nie gram i nie widzę, co tutaj jest dokładnie. Tak, znowu węgiel zbieram. Jeszcze zbiorę sobie troszkę tego węgla, ale już bardziej się zajmę tymi lepszymi surowcami. A węgiel zawsze się przyda, bo co chwilę te pochodnie trzeba robić, przepala się wszystko. Dlatego jednak tego <clears throat> węgla zbieram. Chyba się troszeczkę przeziębiłam. Tak mi się coś wydaje, bo mam ten katar. I w sumie <coughs> kaszel też. Mam nadzieję, że to mi szybko przejdzie. Będę mogła sobie normalnie nagrywać i gadać do was. <clears throat> No i że też wam to nie przeszkadza jako taką. Jest tu gdzieś zombiak, no bo widzę na mapce, ale nie mogę go znaleźć, więc go oleję. Wolę zbierać żelazo. Dobra. To tu już sobie poszliśmy. Już ten węgiel, to już mam troszkę tego węgla. Też mogłam nazbierać do tego staka, ale na pewno gdzieś indziej jeszcze znajdę, to już to zbieram.
I co? No tak, bo tam w sumie żelazo i węgiel chyba miałam zebrane, tylko potrzebowałam złoto, no i już to lepsze, czyli redstone. Aha, no i ja tędy szłam. No i co, i to jest koniec? No jak to tak? A tędy? O, tu jeszcze nie szłam. No i czemu wybucha? Ja się odsuwam tak daleko, on dalej wybucha, no. Chociaż pochodnie nie zniszczyło, jest tyle dobrze. Tu jest zombiak. Dwa zombiaki, ten nawet w zbroi. Kurde, jaka impreza tu. No i zombie, no. A creepera łatwo nie będzie zabić kamiennym mieczem. Jeszcze gdzieś tu? O cholera jasna. Ile tego tu? Gdzieś jeszcze jest creeper. Ale już go nie widzę. Dobra, ja sobie szybko pozbieram te żelazo. Bo żelazo zawsze się przyda. Chociaż kurczę, trzeba by było w końcu diamenty znaleźć. Już pomału coś myśleć na temat enchantu i tak dalej. Może dzisiaj się znajdzie. Zobaczymy. O właśnie, tego węgla jeszcze troszkę pozbieram. O, przy okazji przejścia sobie zrobiłam do drugiej jaskini. Jest fajnie. Pochodnia. To jest oczywiście coś, ślepa uliczka, normalne. I idziemy na dół. Tu mamy wodę. Jezu, te nietoperze mnie wkurzają, no. Aha, i tu się znaleźliśmy obok tego. Dobra, to ja tutaj postawię pochodnię. W sumie na tej wodzie też postawię pochodnię. Bo troszkę mnie denerwuje. O, no i fajnie spłynęła. I mamy pierwsze złoto. Bardzo fajnie. No szkoda, że tylko jedno, no ale cóż. I co? I to już mamy wyjście gdzieś do góry. Jest żelazo. Dzisiaj pilnować, bo zaraz mi coś od pleców wyjdzie. Zabije i tyle z tego będzie. Bo ja żadnej zbroi nie mam. Ale widzę fajnie, bo się dokopałem do złota. Fajnie złoto z żelazo razem. O, dużo tego żelaza.
Trzeba szybko pozbierać. No, dobra, lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? O, siema. Dobra, stawiamy pochodnie. Tam jeszcze jest żelazo, to by trzeba było jakoś je wydobyć. No, żelazo to ja będę miała sporo. Dobra, idziemy na dół. Ale tu się w ogóle fajnie zaczyna. Fajnie to wygląda, takie różne bloki. I tak kolorowo jest. Jest tu coś jeszcze? Prócz żelaza i węgla. I słyszę lawę. Ale lawa to jest dobry znak. Tylko że niestety nic tu więcej nie widzę. Zaraz mi się kilo skończy, ale mam jeszcze drugi. W razie co. Nie wiem, ale w sumie jestem na poziomie 13. To ja się dziwię, że nie ma tutaj diamentów gdzieś na wierzchu. Chociaż wiem, że tam jest jaskinia, tak jak patrzę na mapkę. W tamtą stronę. Chyba że ja już tam byłam. O, lapis jest, nie zauważyłam. Się patrzyłam na ściany tylko. Zaraz sobie zbiorę ten lapis też. Będzie pierwszy lapis zebrany tutaj. Jeszcze 63, nie? Nie no, zobaczymy, ile wypadnie. Wow, dużo lapisu, jest 5. Super. Lapis lubię zbierać, bo się szybko zbiera. Tylko nie pod sobą. No i już mam 36. Jeszcze jedno takie złoże już będę miała do zadanka zaliczenia. Już 64 bym zebrała. No ale jeszcze nie mam. Dobra. Tutaj jeszcze mamy żelazo. Kurczę, że czemu tyle tego żelaza jest zamiast złota to żelaza? No ze złotem będzie najciężej, żeby zebrać. Znaczy w końcu zbiorę, nie? Ale będzie ciężko. Bo jednak sporo tego złota trzeba, no 64 to nie jest mało. A weźcie, kurde, znajdźcie sobie jeszcze normalnym kilofem kopać, znaczy żelaznym, to jest tak powolne. No i do tego jeszcze 64, no. Ja ze złotem zawsze mam problem. Dobra, myślę, że tutaj więcej już nic nie ma. Kopię się gdzieś tutaj. Słyszę dalej lawę. Mam nadzieję, że gdzieś mi tu nie wypłynie.
I słyszę zombiaka. No ale niby już się dokopałam pod ten. Ale tam nic nie widzę. O, żwir spadł z góry. I się przez chwilę jasno zrobiło. Nie wiem, czy to jest lawa, czy co, że to jest tak jasno. Albo to jest jaskinia już. Przeze mnie odkryta. No jak, to jest pochodnia. Ja już tędy szłam. <clears throat> Ale gdzieś tu te zombiaki są. Bo myślę, czy to nie spawner. Gdzieś. No ale tu też ich nie widzę. A słyszę. O, już znalazłam jaskinię. Dobra, to już teraz wiem, gdzie są zombiaki. Pewnie. O, i przynajmniej redstone mam. No, jest jaskinia, dobra. Siedź, siedź, siedź. Dobra. <clears throat> Bałam się, że może mnie odepchnąć do lawy. Czego bym nie chciała. Lawy i kurde się zrespiły, albo zeszły może tam z góry. Dobra, zbierzemy sobie tego redstone'a. Redstone się przyda. Już będę mogła zrobić kompas. Zegarek w sumie też, bo złoto już mam na zegarek. Ale myślę, że najpierw sobie zbiorę, żeby po 64 były, a dopiero później zacznę craftować. Bo jednak jak zacznę craftować, to później zabiorę sobie od tych zebranych i na nowo będę musiała zbierać. Czy tam dozbierać. No, więc wolę jednak zaliczyć sobie to zebranie wszystkich rud. No, z diaksami to już będzie kłopot. Ale to już myślę, że jak znajdę parę diaksów, to dopiero zrobię sobie jakiś kilof i zenchantuję go na dużo lepszy. Z jakimś tam szczęściem, o ile wpadnie. No. I dopiero wtedy będę gdzieś tam mogła wydobywać resztę diaksów. Wow.
Gdzie ten mały stwór? Nienawidzę tych małych. Słyszę go, ale go nie widzę. Aha, no i znowu woda. Bo gdzieś za ścianą jest może. To dobrze. O, mamy obsydian. Niestety obsydianu nie wydobędę, a przydałby mi się. Powiem wam szczerze, no bo do enchantu potrzebuję. Ale to najwyżej zbiorę sobie lawę i zrobię sobie ten obsydian. To nie będzie problem. Kurde, 47. Jeszcze tutaj. Diaksy chciałam znaleźć. Nie ma tu żadnych diaksów. Sama lawa, a diaksów nie ma, nie? I to jest poziom 10. A więc w sumie taki akurat na diamenty. Tam jest redstone, ale ja sobie go odpuszczę. I pójdę gdzieś indziej. Nie lubię tak przy lawie biegać. Bo zawsze wpadam gdzieś tam właśnie w lawę i później tylko ginę. No, tu mam redstone. Przy takiej lawie jeszcze mogę biegać. Jak sobie płynie gdzieś tam. I mam... Jest! Mam również stack tych. Super. Czyli już nie muszę się martwić. Wkopię się tutaj. Poziom 10. Dobra, jedziemy. Może znajdę gdzieś tam diaksy. Jeszcze żwir, którego nienawidzę. Ale zadanie też mam na krzemień, więc w sumie akurat może być, że się zbierze ten żwir. I mi się córa obudziła, a ja sprawdzę, ile mam nagrania. Kurde, dopiero 18 minut. No nic, może jeszcze posiedzi cicho. I będę mogła jeszcze dograć sobie. Bo chciałam te diaksy pierwsze znaleźć. Tak było fajnie. No ale znając mnie, pewnie będę kopać pół godziny i nie znajdę ani jednego diamentu. W ogóle gdzieś tam się kopię, widzę pełno mobów tam jest. Dawać diamenty. Bo mi się kilof zaraz skończy. Jak mi się kilof skończy, no to będzie lipa. Bo nie mam drewna. Nie pomyślałam, żeby wziąć. Myślałam, że spokojnie wystarczy.
I się gdzieś dokopałam. Znowu do jakichś kolejnych jaskiń się dokopałam. Dużo redstone'a. Pewnie dużo diaksów, nie? Dobra, tamtędy trzeba jakoś wejść. O, shit. Od razu na przywitanie już szkielet musiał być. Dobra, spójrzmy sobie tylko, co tu jest. Ale ja tu nic nie widzę ciekawego. Tu nic nie ma. Wow. To przy tej lawie jeszcze mi FPS-y spadają. Tu też tylko redstone widać. Jeszcze pójdę. Tam lawa spływa gdzieś. Tu pójdę. Mamy złoto. I creeper się zwiesił. Shit. To może w końcu creepera uda mi się zabić. Nie! No i dlaczego? Przecież się odsunęłam. Takie chamstwo, nie? Dobra, będę musiała jednak zrobić pauzę. Dobra, i jestem po przerwie. W miarę szybciutko dogram jeszcze do odcinka. Myślałam, że jednak uda mi się znaleźć te diamenty, ale chyba jednak nie. Mam niesamowitego pecha. Pozbieram chociaż te surowce. Nie wiem, na co mi tyle redstone'a, ale co tam, może się do czegoś przyda. Zawsze jakby nie patrzeć, to jest czerwony blok. Dobra, a co my tu mamy? O, tu mamy jeszcze redstone'a. I pewnie jakiś szkielet do mnie właśnie idzie. Tamtąd. No, prawie szedł. Chodź tu.
Już zginąłeś, jak dobrze. Ile mam jeszcze tego? No mało też, nie mam co nawet gdzieś tam się wkopywać. 11. Ja zawsze na 11 szukałam. Polecimy sobie w tą stronę. Dawaj, diaksy. Znowu jaskinia. Przyda mi się tu woda. Będę ją rozlać. No bo tu nie ma jak zejść nawet. Z tego co widzę. No jak. Ale się wkopałam. To pójdę tu. Tylko patrzyłam właśnie, czy też 11 jest. <clears throat> No ale pewnie już skończy mi się kilof i znajdę diaksy, albo w ogóle nie znajdę. Mam redstone'a. Super. Znalazłam redstone'a, a diaksów dalej nie. No i nie mam już kilofa. Aha! Cholera jasna. Ach, no cóż. Dobra, trzeba będzie wracać do domu. Tylko którędy to się szło? Nie no, ja zaszłam jakoś tędy tutaj. Tu była woda. O, i tam kopałam. O, ale przekopałam, kurde, taki teren. No i myślałam, że znajdę chociaż jednego diaksika, no. Ale nie! Minecraft musi być wredny. Jak zawsze. No dobra. <clears throat> To ja już sobie wyjdę z kopalni. Zamęczać was nie będę. Bo kawałek do przejścia jednak mam. Poza tym <clears throat> głos mi już wysiada. Także naprawdę nie będę was męczyć. Dzięki za obejrzenie. Trochę ciulowo wyszło, miały być diaksy, nie ma diaksów, no i dupa. Dobra, <laughs> także trzymajcie się. Cześć.